Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku Rysowania na ekranie, gdzie spróbujemy zmierzyć się z kolejnym bohaterem naszego studia. I będzie to postać autentyczna, która naprawdę istniała, a została narysowana na kartkach papieru. Jest to sam Mikołaj Kopernik. Poproszę fanfary. Spróbujemy się zmierzyć z tą postacią, która jest dosyć trudna do narysowania. Macie naostrzone dobrze ołówki? Więc zapraszam do zabawy.
Mikołaju, ważne sprawy zatrzymały ojca w Krakowie.
Jak to? Dzisiejszej nocy mieliśmy obserwować gwiazdy. Obiecał mi!
Przystępując do rysowania postaci naszego bohatera, czyli Mikołaja Kopernika, pan Andrzej rozpoczyna od narysowania kształtu twarzy, buzi Mikołaja. Zobaczcie, to jest pewna wartość, ona określa wielkość, może być większa lub mniejsza, ale tutaj pan Andrzej mi wcześniej dopowiedział, że wielkość tej głowy stanowi jedną czwartą proporcji całej postaci. Zobaczcie, to są cztery wartości, które tutaj pan Andrzej delikatną kreską sobie uwzględni. E, głowa, buzia e, naszego bohatera, no to uśmiech, e, duże oczy, nosek, bo to jest postać bazująca na autentycznej postaci, oraz fryzura, która jest dosyć nietypowa dla chłopców, przynajmniej w dniu dzisiejszym, ponieważ charakteryzuje się takimi podwiniętymi z tyłu głowy lokami. Ale musicie pamiętać, że postać e, naszego bohatera jest postacią historyczną. Mikołaj Kopernik żył pięćset lat temu, no więc inaczej młodzieńcy, chłopcy, bo rysujemy Mikołaja Kopernika w wieku takiego nastolatka, dziesięć dwanaście lat, troszeczkę inaczej się nosili w ubiorze niż dzisiejsi dwunastolatkowie. Nosili specyficzne bluzy o, z charakterystycznymi takim rozkloszowaniem ku dołowi, a także e, te bluzy cechowała też e, bufoniastość, czyli taki rodzaj nadmuchania z, z materiału rękawów, które jeszcze poprzecinane, i to zaraz pan Andrzej narysuje, tworzyły taką misterną ozdobę w postaci takich charakterystycznych kropelek.
Bazując na opracowaniach, na, o, na różnego rodzaju obrazach, które pokazywały właśnie stroje z tamtej epoki, tworząc postać Mikołaja Kopernika do filmu, właśnie plastycy narysowali ten strój cechujący właśnie się takimi różnymi dodatkami. Spodnie, które nosili chłopcy w, w tamtych dawnych wiekach, no, były dosyć charakterystyczne. Bardziej kojarzą się z leginsami, które dzisiaj dziewczyny często używają i zwane były kabotami. Ale to one, one właśnie cechowały się pewną taką charakterystyczną, jak to można powiedzieć, zwężeniem ku, ku butom i w ten sposób właśnie ta analogia do dzisiejszych leginsów. Zobaczcie, teraz pan Andrzej rysuje właśnie te charakterystyczne wycięcia, spod których wyglądał inny kolor materiału i dzięki temu e, niektórzy właśnie e, bogaci, bogaci mieszczanie mieli takie właśnie specyficzne bluzy i ich dzieci również. Mamy już narysowane właśnie mankiety, różne dodatki. Jak jeżeli byście chcieli e, zobaczyć tą postać w kolorze, to oprócz tego fragmentu, który zostanie dodany do tego odcinka, to zachęcam Was, żeby w wolnej chwili, czy to samemu, czy może w, z klasą, jeżeli będziecie się uczyli o tejże postaci, spróbować sięgnąć po nasz film pod tytułem Gwiazda Kopernika i poznać cały bogaty życiorys tejże historycznej postaci. Zapraszam Was do oglądnięcia tegoż filmu.